Żebyś się nie poparzył. Pokazać wam nasze prezenty mikołajkowe. <laughs> Ona tak śpi od kilku dni, słuchajcie. Louis dostał e, dużego ciastka, takiego do szarpania. E, oczywiście nie popasował mu już szaliczek, także chciał się go pozbyć. Dostał skórzaną, taką brązową, taka sama smycz, w sensie kolor ma taki sam jak pies. E, I do tego jest, to jest takie zdejmowane, a to nie jest wcale fajne, powiem wam, bo to jest takie sztywne, będę musiała coś lepszego wymyślić. No ale na razie jest to, to jest światełko. O, nie, może migać, ale to jest, drażni nawet moje oczy, bo przecież psów nie widać o godzinie szesnastej trzydzieści teraz, także coś takiego zabezpieczenie. Kota dostała takiego ptasiora. Dostała to. To ją strasznie irytuje, te czerwone części po prostu rozszarpuje, o, i zostawia wszędzie. Ale z czego najbardziej się kota cieszy? Jak widać, z mojego pudełka po moim prezencie. Ja dostałam e, kapciuszki, a ona siedzi na tym pudełku. To był najlepszy prezent, tak? Kici, kici, kici. Najlepszy prezent, moje pudełeczko. No. Kici, kici, kici. Tak. <laughs> Louis poszedł na spacer, a ona oczywiście tutaj Ech, leży. Masz. Tak? No, takie to jest denerwujące. Ona nie lubi czerwonych fafkulców. Mhm. Trzeba je wygryźć. I je wypluć wszędzie. Oj, zaczepiło się. Oj, poszedł. Mhm.
Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj jest pogoda paskudna, jest ciepło, ale wieje tak, że po prostu głowa urywa, leje. To jest najgorsze połączenie, ale mamy ochotę na dwie rzeczy dzisiaj. Mamy ochotę po prostu pójść gdzieś, nacieszyć czymś oko i miały być jakieś jarmarki, ale niestety właśnie przez pogodę zostały odwołane, także zobaczymy gdzieś, gdzieś pójdziemy, wiecie, w takie miejsce zamknięte, nie na świeżym powietrzu, może jakaś kawka gdzieś tam po drodze, coś nam takiego właśnie się chce dzisiaj. A później, słuchajcie, co ja tutaj mam na oknie? Wygląda jak pęknięcie, ale chyba jakieś coś. A później wieczorem wyjmujemy choinkę, wyjmujemy choinkę, jeszcze nie będziemy stroić, ale mam ochotę już na jakieś takie właśnie pierwsze ozdoby, gdzieś coś, żeby już się świeciło, mam światełka, więc dzisiaj rozłożymy choinkę, założymy światełka e, i tak myślałam, e, chodzi mi o to, żeby zobaczyć, jak pies na to zareaguje, nie? Czy nie będzie jakiegoś kłopotu, więc damy mu się z tym oswoić, może do jutra, może z, tak z dwa dni, no zobaczymy. Ale już mam ochotę właśnie troszkę um, powyjmować tych ozdób, żeby gdzieś coś stało, takiego wiecie, tych wszystkich błyskotek, żeby coś mi świeciło, migało. Wczoraj wieczorem założyliśmy światełka przed domem i jeszcze chciałabym właśnie powiesić ten mój wieniec taki, który mam też na drzwi. Ale to właśnie trzeba wszystko znieść na raz. Także taki jest plan na dzisiaj. Najpierw idziemy troszeczkę sobie pochodzić, a potem będziemy zdobić w domu. Taki jest plan i bardzo mi się podoba. <laughs> Także cóż, zapraszam do oglądania. Powiem wam tak szczerze, że te perfumy, ta Jara od Lattafy, to pachnie tak pięknie. To jest tak piękny zapach, ale one są wszędzie teraz. W Hebe można pójść tylko sobie powąchać. Hebe, Super-Pharm. W Rossmannie też podobno są, tylko że nie wszystkie. Ale ona tak pięknie pachnie, że po prostu... I to jest sto mililitrów. Tylko że nie wiem, czy ona się tak bardzo długo utrzymuje, muszę wam powiedzieć. Yy, mam takie wrażenie, że ona gdzieś troszeczkę wyparowuje yy, po, po kilku godzinach. Ale mimo to, być może ja po prostu przestaję od siebie czuć, ale mimo to zapach jest tak piękny, kobiety, taki słodki, cukierkowy, piękny. Naprawdę myślę, że to jest tak uniwersalny zapach, że większości yy, się spodoba. Także możecie sobie pójść i sprawdzić. Teraz cała prawda o tym, jak wyglądamy zimą. Od góry do dołu. Ładnie, elegancko, pięknie, poważnie. Po czym? Uhu!
Buty są nieważne.
<laughs>
Ważniejsze są skarpetki. <laughs>
Skarpetki z reniferami! Podciągnięte pod pachy! <laughs> No a jak inaczej? Przecież te spodnie, jeszcze muszę uważać, jak je wkładam, nie? Bo one są troszkę krótsze.
No.
Także to jest jedyny... A, tu nie ma zamka, to jest jedyny sposób, no człowieku. O, ale to nic. O, idziemy na miasto. Nikt nie widział. Ha! Założę na to płaszcz i będzie Francja elegancja. Moja brązowa torebeczka. Widzisz? Pięknie, elegancko.
Mhm.
Kot się bawi tym. Jak, zabierze, jak zabieracie gdzieś swojego męża, na przykład na zakupy, gdzieś pochodzić w takim miejscu, wiecie, mało męskim, to nakarmcie go najpierw. Jak będzie nakarmiony, to nie będzie jęczał. Jak jego podstawowe potrzeby będą zaspokojone, to będzie, będziecie po prostu miały więcej czasu dla siebie. Więc zabrałam go na kanapkę i zobaczcie, dostał kanapkę z chipsami.
No.
<laughs> A ja mam taką, ja mam taką tartę yy, malinową i czekam jeszcze na kawę, ale może tą kawę trzeba tam odebrać.
To tak śmiałe.
Hmm?
No ja nie wiem.
I potem się najemy i pójdziemy tam do drugiej części yy, pooglądać, jakie mają jeszcze o tej, o tej godzinie dekoracje. Wczoraj poszłam, nie, nie wczoraj, przedwczoraj. Chciałam kupić światełka na choinkę. Wchodzę do sklepu, a tam już po prostu wszystko przebrane, normalnie trzy bombki tylko wisiały. Ale yy, i były światełka, dwa tysiące światełek, osiemdziesiąt funtów. Myślę sobie, dużo, osiemdziesiąt funtów bardzo dużo za światełka. Yy, ale zobaczyłam, yy, że wszystkie ozdoby świąteczne pięćdziesiąt procent. Także za czterdzieści daję wzięłam. dwa tysiące światełek to jest bardzo dużo. Potem jak zobaczyłam, że to ma trzydzieści cztery metry długości ten kabel, to sobie myślę, nalatasz się dookoła tej choineczki.
<laughs> No.
Warto, warto. O Boże, jaka dobra. O, jakie dobre.
Miam, miam.
Mmm. Przepyszna. Taka słodziutka. Pyszna. Wow.
Chyba chodzi, co?
Mm.
Musiałem przejąć pałeczkę. Musiałem przejąć pałeczkę w filmowaniu.
Na gwiazdkę dostaniesz mnie zapakowaną w odpowiedniej wielkości.
<laughs> Dobra, bierę. <laughs>
Takie fajne, co?
No.
A tu jest ten Elf on the Shelf. To co oni e, robią te psikusy każdego dnia w grudniu.
Elf on the shelf.
To jest takie typowo, nie wiem, czy to jest też amerykańskie, czy to jest brytyjskie.
Nie wiem.
Angielskie generalnie. Śmieszne, to to trzeba wymyślać różne jakieś niestworzone historie, co on napsocił danego dnia. Nie wiem dokładnie, o co w tym chodzi. Póki co, ale... Patrz. Awokado, bez nogi.
Narta mu się urwała. Tak się rozpędził.
No, one wszystkie są takie popsute. O, ten.
Biegnąca awokado.
Biegną.
Bateria.
Bateria miga, to trzeba zmienić. O, dużo jest takich stworków właśnie w tym roku. Ozdobach. O, jak on ma tą szyję sztywną.
No śmiesznie jest to.
O, patrz, trzymam go za szyję. Aż mu oczy wyszły. <laughs> Dzięki, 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 dzięki. Nóżki.
Śmiesznie jest.
Nóżki dyndają. O, tam pieseczek. Ej, śmieszne to jest. Fajne. Ładne, co?
Mhm.
Wygląda, jakby było żywe. No, bo z bliska nie.
To akurat chyba jest żywe.
Nie. Z bliska widać, że to plastik.
Tak.
Jeszcze widać tu, no... Nie, ale tak z daleka to fajnie wygląda.
No.
Taką bazę możesz sobie kupić, nie? I do tego różne dodatki.
No.
Takich wcześniej nie widziałam, a to nowości są w tym roku.
Sperzynki.
Tak naprawdę mało, mało jest takich rzeczy, które by mnie
Urzekły.
zadziwiły i wiesz, chciałabym je dodać.
Moim zdaniem ten ostokrzew się trzeba zastanowić nad tym ostokrzewem, wiesz?
Jakiego mamy? No.
Bo on, bez, on bardzo ładnie wygląda. Ile kosztuje gałązka?
dziewięć funtów za taką jedną gałązkę.
Za jedną gałązkę?
To jednak chyba wolimy świeżą, co? Bo za dziesięć funtów to kupisz całą tą.
No tak.
Tutaj musiałbyś kupić, wiesz co? Patrz, to są trzy.
Ze cztery.
Więcej nawet. Z sześć, no to nie. To lepiej żywe.
<laughs> O patrz, te ptaszki takie fajne są.
Gdzie?
Tutaj.
O, tak.
Ten co nas tam przywitał.
O, oj, temu się urwało o temu.
Hmm.
No chyba jadł ten na górze.
<laughs> Up, upiercilił się.
Tak. Ja mam ciągoty do tych ciastków. Nie? Zawsze się lepią.
Hmm, no.
No właśnie, bo tutaj...
Czekaj, o pani akurat. No.
Nie proszę pan patrzy.
Te domki takie piękne. Przepiękne są, naprawdę. Tak, musimy zdecydowanie dzisiaj wyjąć takie nasze ozdoby. Choinkę postawić z samymi światełkami i takie właśnie domki, coś takiego, wiesz, na blacie, na stoliku, żeby stało już.
Mhm. <laughs> Tak.
Patrz, pani ciastkowa też jest.
O! <laughs>
Jaka słodka. Piękna.
Mm.
Śliczne. Nie mam teraz, bo ja tu trzymam sto pięćdziesiąt dwa ciastki, więc... Ale chodzi mi o te światełka, że one wszystkie jakby druciki wychodzą stąd, o tu, i tak sobie wiszą. Znajdziesz takie... O, już poszedł szukać, ja gadam sama do siebie oczywiście. Yy, I to wszystko takie wąsy wiszą, nie? Ładnie, to już mi się wcześniej podobało. Super taka ozdoba na kominek. Prosta. No, trzeba coś będzie pomyśleć. O, jaki ładna.
Królowa lodu. <laughs>
Mamy ozdoby świąteczne. Zdjęliśmy część. Jeszcze bez bombek. Na razie chciałabym, żeby Louis się przyzwyczaił do choinki. Póki co to ją olał. Kot za to poszedł pod choinkę siedzieć. Bo kot wie co to, a on nie. Ale on dostał takiego tego zabijacza czasu, więc ma co robić. Hak na drzwi. I właśnie zaczynam od wieńca. Tego samego co rok temu. Uh! <laughs> Reniferowi aż z wrażenia się spadło. Tutaj gdzieś go zaczepię. No i on tak sobie wisi, nie? Widać to w ogóle? Widać. On tak wygląda. I zaraz mu jeszcze oczywiście, on ma światełka, dużo ma światełek. Pamiętam, że w zeszłym roku mu tak dużo światełek yy, założyłam.
Pięknie!
Piękny, co on jest ładny.
No.
No nie znudził mi się. Tyle lat już go mamy, a wciąż mi się podoba.
Oczywiście, no bo bardzo ładnie wygląda.
Tak, bardzo ładny. Taki, taki ładny, no. Taki spokojny, delikatny. Takie kolory ma neutralne, że się właśnie nie nudzą. Także idę go powiesić i zaraz, bo tutaj też zdjęliśmy dwa pudełka z takimi właśnie dodatkami. I chociaż przejrzę, zobaczymy, bo musimy iść z psem. Zaraz, kurczę, takie irytujące jest to, że tak wcześnie robi się ciemno. Ojejku, nic nie widzę od tych światełek.
Mhm.
E, bo tak jakby pół dnia takie ciemne, nic nie można zrobić. Chociażby nawet z tym psem o godzinie piętnastej trzeba iść ostatni raz, bo potem już psa nie widać. Na taki dłuższy spacer, nie? Żeby coś z nim porobić, coś się pobawić. Także jakoś tak mi za szybko ten e, jasny dzień ucieka. Dobra, idę to powieszę. Uwielbiam ten moment właśnie takiego przeglądania, co się ma.
No.
Nawet chyba bardziej niż samo zdobienie choinki. E, to, to gwiazdeczki. Bo to tak się przypomina, nie? Niektóre rzeczy są takie sentymentalne, jakieś coś o czymś przypominają.
Do tego chyba też baterię trzeba włożyć.
Nie, to jest bezbateryjne. To jest takie...
A to nie ma światełka w środku?
Nie.
A co od spodu jest?
Podmurówka.
A. <laughs> Fundament!
Fundament. Tutaj mamy kolejne. To mamy. Też ładne. To dziadek do orzechów. Tak trochę ciemno jest, co? Bo wcześniej było lepiej, jak tak byłam oświecona. Jest jakaś różnica? Chyba jest. Mikołajek. Skrzacik. Stał. To też ładne. A.
Ojejku, ile tego jest.
<laughs>
Światełka oczywiście, świeczki. Te takie na... O. To świeczka to na stół, nie? Albo na stół, albo używam tego właśnie w dekoracji. Jak była szafka pod telewizorem, albo... No gdzieś na pewno wymyślę sobie jakieś miejsce na to, ale tutaj tego... O, te wszystkie, patrz, te wszystkie balony też mam.
Jakie balony?
Te ciastki. Te, w zeszłym roku dmuchaliśmy przecież balona.
No, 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 no.
Pamiętasz? Mam go. I to są jeszcze inne. Jest Mikołajek. Jakiś... Yy, nie, nie wiem, co to jest. Może bombka? Co mi tutaj się jakieś wyświetla na tym zegarku? I tutaj... O, to jest Mikołajek, widać jego oczy. Ale tego nie używaliśmy i chyba w tym roku już sobie to daruję. Oddam niżej już są bombki, ale to są te bombki takie, których nie będziemy wieszać, bo są srebrne. W tym roku choinka będzie znowu złoto-czerwona, także ja to sobie po prostu oddzieliłam. Laski, oczywiście. Tutaj mamy... <laughs> O, to właśnie było pod telewizorem i też będzie w tym roku.
Krzaki.
Wybiorę się na taki, bo dzisiaj nie było właśnie przez to, że ten, przez to, że yy, taki wiatr mocny, ale wybiorę się może w inne miejsce albo innego dnia na jakiś taki, wiecie, jarmark, takie targowisko, które tam raz, raz na jakiś czas jest w różnych miejscach i tam właśnie przyjeżdżają e, różne kwiaciarnie i ludzie mają naprawdę w o wiele niższych cenach niż gdziekolwiek. Co ty tu masz? Pokaż tu Roberta, pokaż. Pokaż Roberta. Robert, patrz, on wyjadł to ze środka. Ro, no.
Jednak? Ale jak on to zrobił, powiedz mi?
No, siedział pięć minut i wyjadł.
Ale jak go to zajęło strasznie.
Robert, yy, the, Robert the Frog yy, to jest taki...
Robert the Frog.
Zrzuciłeś tego.
Myślę, że to ze szkła.
Przestraszyłeś się!
Co to jest?
A to skrzat tylko spadł, zaatakował cię.
<laughs> No pewnie.
Co napełnić ci znowu? Tak?
Ale patrz, jak to w ogóle wkręca.
No.
A to musi być strasznie smakowite w takim razie, jak on to wy...
Tak.
Ja nie wiem, czy on jest to w stanie zgryźć, żeby to rozdrobić, żeby to wypadło?
Nie wiem, no to chyba trzeba tak nawciskać. Kupiliśmy takie te świąteczne cimkiny dla kota. Właśnie je je za mną. I takie świąteczne do właśnie wypełniania tego Roberta. O i takie jak te kongi wszystkie, no o. Oj. Masz, szukaj. Co tam jest? Szukaj. I dziesięć minut z głowy. E, no i generalnie myślałam, żeby kupić takie mm, żywe gałązki. E, zielone. I tak troszkę położyć. Coś takiego jak dzisiaj wam pokazywaliśmy to, co było na kominku. Chyba coś takiego pomyślę, tylko może w drugą stronę byśmy to zrobili, bo z tamtej strony będzie choinka, tak jakby z lewej strony kominka. Więc być może z prawej strony.
I, <laughs> e, i do tego dosłownie jakąś gałązeczkę eukaliptusa, bo teraz jest właśnie też czas na to. E, może jakiś, nie wiem, e, ostrokrzew albo coś takiego zobaczymy. No i oczywiście światełka. I mamy takie światełka, światełka, to są te, które jakby z jednego punktu wychodzą i takie włosy się robią, nie? E, no tylko też oczywiście trzeba jak do wszystkiego milion baterii. I coś takiego wymyślę, bo na schodach raczej chyba nic nie będę robiła. W zeszłym roku też nic nie robiłam. To było ładne te dwa lata temu, ale chyba nie. Tym, żeby może na przykład, o ile zostaną mi takie gałązki po ubieraniu choinki, to żeby na przykład sobie zrobić bukiet i na górę tam do pokoju, gdzie nagrywam sobie tamten bukiet z tamtych różowo-białych hortensji wymienić. Zobaczymy. Dzisiaj na pewno sobie to położę pod telewizorem, bo to będzie już tak przyjemnie. Haha, działa! Piękne. No, jak dziecko zabawkowe. Nie? Ładne? Ładne, co? Taki. Tiririm, tiririm. Spojrzysz na mnie?
Mm, o, jaki masz necklace. <laughs> Ty, chcę co powiedzieć.
Co?
No, musimy jednak kupić sztuczne gałązki.
Dlaczego?
Wiesz, że te berriesy z holly są mega trujące?
Tak.
Jak zjesz, to nawet generalnie można od tego umrzeć. Jak zjesz dużo, te czerwone kulki.
Te takie czerwone kulki, że są takie?
Tak.
Wszystko jest takie świąteczne, jest trujące. Te gwiazdy chyba...
Ptaki to uwielbiają ponoć, ale pies jak zje jedno, to może się przekręcić. Także niestety chyba jednak kupimy sztuczne.
To nie będziemy mieli.
Kupimy sztuczne.
Albo wcale nie kupimy, no to jest, jest różnych innych dużo.
Liście na lesie nie ma żadnych dowodów, ale generalnie berry to możecie gdzieś spaść, nie zauważysz.
Mhm.
Także nie, widzicie, wszyscy wszystkim trzeba uważać, naprawdę, bo to...
Tak samo gwiazda betlejemska jest bardzo trująca.
Tak, no. No właśnie o to chodzi.
Kot się nigdy nie czepiał, Morisek się nigdy nie czepiał. Luis nie wiem, no on też nie ten, ale wolę nie ryzykować w tym roku.
Ale wiesz, jak nie trzeba, to po co ryzykować? Nie, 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 nie będzie nam źle bez.
Nie, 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 nie.
Wiesz.
Dobra, no to będzie coś takiego, jakiś świerk gałązki sobie wymyślimy.
To już po holi.
Zobaczymy. Eukaliptus wystarczy, eukaliptus.
<laughs> Pewnie, że tak. <laughs>
Lata, lata obraz miga za bardzo. Dobra, idziemy z psem, bo zaraz będzie całkiem ciemno. Dżurku.
Mhm.
To jest po prostu wkręta. On tam ma tylko Roberta i tak wylizuje ze środka. Jejku, o kot pobiegł. Ej! <laughs> Haj! <laughs> Co ty masz? Gdzie jest Robert? Tutaj to spadło. Robert!
Tutaj mały akcent świąteczny i oczywiście w kominku to jest zapach. Ich, muszę nosem uderzyć. Nie dałam. No, halo. O, jest! To jest zapach Winter Spice z zeszłego roku, z John Lewis właśnie. Nie mogę kupić patyczków, nie są już chyba w ogóle dostępne, bo nie ma ich też online, nie ma ich w ogóle w sklepach, są świeczki różne i są te olejki, a nie ma patyczków, także no cóż, ale mam w kominku, także chociaż tyle, to tak pięknie pachnie. To jest tak, to jest najładniejszy świąteczny zapach, jaki miałam do tej pory. Tutaj mamy też kolejną część ozdób, ten domek, jakoś tak lubię ten domek, różowy, taki słodki. Mały dziadek do orzechów, światełka, to one stoją tutaj cały rok. Krasnal też stoi. Och, i to świeczka, którą zaraz odpalę. Udało się, aczkolwiek jesteśmy absolutnie zażenowani brakiem najlepszych filmów na Netflixie. Żeby to obejrzeć na Netflixie, trzeba zapłacić.
Nie, na Amazonie. Na Prime.
I dodatkowo. A na Netflixie też nie było.
Na Netflixie nie ma.
No właśnie.
Było, ale już nie ma.
No, o, no to jeszcze inaczej.
To zdjęli.
No tak czy siak nie ma.
A na Prime idę, że płacisz subskrypcję, to jeszcze zapłacić trzy pięćdziesiąt za wypożyczenie.
Tak. To jeszcze dodatkowo. O, także, no dobra, ale udało się. Mamy Love Actually w telewizji. Mamy tutaj takie małe pierwsze ozdoby. Ściszysz troszeczkę na moment?
No pewnie.
No i mamy choineczkę i dwa ciastki. <laughs> e, I psa, który jest absolutnie wymęczony po spacerze, ale mieliśmy bardzo fajny spacer, nie?
Tak. Mhm.
Także teraz zaczynamy światełka, tylko chyba zgaszę światło y, to od góry, żeby był taki klimacik i tutaj już tak pięknie. E, aczkolwiek chyba właśnie dodam takie zielone gałązki, ale zobaczymy, tak też jest ok. Ale dużo światełek! Ładna, co?
Tak.
Tutaj czubek widzę, że troszeczkę się przegiął, ale to To nic, wyprostujemy. Pięknie. Póki co widzę, że Luisa to kompletnie nie obchodzi. Także mogę ją przysunąć i zobaczymy, może jutro dodamy bombki. Myślę, że tak, albo pojutrze najdalej. Także pięknie. No, to jest właśnie ten najfajniejszy czas taki przedświąteczny, nie? Że są te światełka i to się tak cieplej, przyjemniej robi. Super, bardzo mi się podoba. Mm. O nie, odpadł mi lakier. A co ty się tak ucieszyłaś tutaj? Zobacz, jaką mamy choinkę.
Puści bąka się ucieszył, bo strasznie śmierdzi. No taki spierdzi bąk straszny. Powiedz, co dzisiaj się działo.
Mamy, mam, ni, nie ten, mamy. <laughs> Mamy piękną choineczkę, mamy szpanielowe, co tutaj się bawi ciastkiem, tak? Kupiliśmy wszystkim ciastki. Także tak, super, ale jest tak jasno chyba, że ja aż jestem prześwietlona, ale bardzo się cieszę, bardzo mi się podoba. Właśnie od zawsze chciałam, znaczy nie od zawsze, tylko od jakiegoś czasu chciałam, żeby tych światełek było tak po prostu aż za dużo. Więc w tym roku udało się to spełnić. Kupiłam taki bardzo długi sznur, dwa tysiące światełek, także i mają w końcu ładny e, kolor, bo nie są za żółte, ale nie są też takie różowawe. Także super, pierwsze e, przygotowania, pierwsze dekoracje za nami. E, I cóż, i teraz będziemy dalej oglądać film. A z wami się już żegnamy, widzimy się pojutrze w następnym filmie. Pa, pa!